I witam Was w kolejnym odcinku z gry Redeemer. Kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę, rozdział 12. Okej, mamy tu więźniów, mamy tego robota, widzę. Może warto było tych więźniów najpierw zaciukać, żeby z tym robotem mieć jak walczyć. On ma chyba broń, z tego co widzę. Więc... Właśnie. Tak jest. On ma już tą plazmową broń. No, niewiele mu się zdała.
Tools of war sure have come a long way since I've been gone.
Masz. Kurde, świetny jest po prostu ten atak, mocny. Ej, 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 chwila. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Karabin? Wezmę sobie na razie. A ten co? W dupie ma? Wszystko? Perka możemy sobie wziąć do karabinu. Silencer, niech będzie. Okej. <laughs> Okay. Pyk. Elegancko. Robot. One są odporniejsze na tą zwykłą broń, tak mi się wydaje. Weźmiemy sobie tam jego laserówkę. No właśnie. No po co? Ja tam ich... Ten perk tak na odpierdziel chyba bardziej wziąłem. No chodź. Już się nie męcz, chłopie. Masz. Źle to wygląda, chłopaki. Dla was przynajmniej. Wezmę to badziewie. Spróbuję to trochę podładować. W sensie levela na tej broni. O kurde. O to. Dawaj mi jeszcze to. Piąty poziom, fajnie. Perka sobie mogę wziąć. Co tam weźmiemy? Rate of fire. Celność na ten moment. I nic, ekspimy te bronie pomału. No trochę wyżej. O kurde. Ale dostał strzała. Bum. Bum.
Masz. Perka mogę wziąć, a na czym? Na Soldierze, Laser Sight. To sobie weźmiemy. Bo czasem rzucam, może się to przyda. Okej. Dobra. Dobra, mamy to. Weźmiemy sobie tą broń. Nie ma tu jakiejś innej broni ręcznej? Powinna być. Jak już będę przechodził dalej, to chciałbym jednak... Nóż, wolę klucz. Prawdę mówiąc. Ja tak łażę, a tutaj może jakieś te znajdźki będą. Chociaż ja tu już jestem raczej dla mnie, to już jestem do maksa dopakowany. W sensie tyle, na ile ja potrzebuję. Żeby postać była.
What's our next? Are you there?
Yes. You're very close.
Are you okay?
Yeah.
Coś gadają między sobą, patrzcie ty. Rzadko się to zdarza w tej grze. Boom. Masz. Ojej. Stówka. Czy maczetkę bierzemy? Fajnie, że shotgun jest, ale chciałbym jednak to wyekspić trochę. No. Boom. Masz. To słabiutkie jest na razie. Zwłaszcza, że tutaj można coś zrobić, żeby jakoś kumulować te pociski. No tu już się was trochę chłopaki zebrało. Możemy po tego shotguna się jednak cofnął. I tak was pyk, pyk. I teraz bym sobie zmienił i postrzelał znowu z tego. Dobrze jest. Plazma na drugim poziomie. To bym wziął. A potem to sobie wezmę. Żeby dalej podróżowała ta plazma, jakkolwiek to brzmi. Okej. 60, niech będzie. Coś tu ciekawego? Nie. 8 pocisków chciałoby się wziąć. Masz. I podejdź ty. Właśnie. A jeszcze ty jesteś. No chodź. O kurde. Bum.
Chodź tu. No. O, jest zwój. Elegancko. Bo tam nie mogę iść, nie? Nie mogę. Dobra, idźmy po ten zwój. Manuskrypt. No to co mogę ulepszyć? No, pyk. Od ognia, obrażenia. Harmonia. Wszystko mam już ulepszone, jeżeli chodzi o walkę wręcz.
Vasily, listen.
Super. O, tu są nowi przeciwnicy. Zarąbiście. O, oni są dość silni. To są ci nasi mnisi z klasztoru, tylko że przerobieni. Zawiesił się chłop. <laughs> Chodźcie. Mogę ich jeszcze właśnie... Masz. Wszystko. Tam jest młotek, ale sobie go zostawię na później. No właśnie, ci to już po sprawie. Elegancko. Zdrowie całe zachowane praktycznie. Może być. Ojej.
Fyodor, why didn't you tell me that I couldn't save them?
Yes? When I opened your cell, I put everything at stake, you understand? Security's going to find me and take you out.
Kurde.
I'm sorry, Vasily. I thought you were crazy.
You don't know me very well.
Nie lubię tych momentów tutaj w tej grze.
Go through the factory home.
Straszne są.
I'll meet you there. I have a plan.
Poczekam, aż sobie przejedzie. I idziemy za tym. Przynajmniej na razie. Świetne to jest. Uwielbiam ten moment. Ten chyba zaraz wstanie. Takie dziwne wrażenie.
Nie śpieszymy się. No może i nie. Może nawet lepiej, jak nie wstanie. Nie chciałbym się tu z nikim bić. Czekamy. Sobie przejdzie. Pyk, pyk. I jesteśmy. No tu to jest jeszcze prosto. Potem dopiero się zaczną jaja. Wiem, że przed końcowym bossem będą takie dziwne rzeczy. Nie wiem po co w sumie. Nie mogę go uderzyć? Nie. No właśnie. Pyk, idziemy. A tu? Tu się już trzeba troszkę zastanowić. Idziemy w tą czy w tą? A w tą nie możemy pójść. A w tą? Jak pójdę tu, pyk, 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 w tą. Tędy muszę iść. I to dość tak żwawo. No właśnie. Bo jak nie, to o. <laughs> Nie pykło do końca jak chciałem. No i są, już są. Masz. Dziadu. Tak tam ci się zaraz obudzą, więc ja tu nawet nie liczę, że masz. Ale przynajmniej sobie zdrowie trochę zregeneruję. Chodź. No właśnie. Oni są dość szybcy. Masz. Ej, że mnie to prądem nie poraziło. A ci? Ci też właśnie wstaną. Dobra. Mamy ich. Niepełne zdrowie. Biorę łoma. Chodź tu, któryś. Możesz być i ty nawet. Wstanie? Dobra. Ty jesteś na razie wyłączony. Ty też. Wszystko. A nie? Sorry. Jeszcze ty. Kurde, czemu go trafić nie możesz? No. Gin. O, a to se później wrócę.
Okej. No bo jeszcze sobie z tego postrzelam. No i pięknie. O. Pff, panie. Wezmę sobie PM-a. Co on robi? Chodź tu, ziomuś. Właśnie. Widzisz, jak szybko idzie? Elegancko. O! Jest ulepszenie do broni. Dobra. Powiedzmy. O nie! Tylko nie kijaszek. Masz. Jeszcze? Ilu was tu? Więcej was matka nie miała? Gincie. No bo to ich chyba będzie więcej. Źle. No, nieważne. Kurde, się zablokował. A, tu ich na pewno będzie więcej. Już się aż nie mogę doczekać po prostu tej walki z nimi. Muszę uważać trochę. Spokojnie, panowie. Starczy dla każdego. Nie wiem, gdzie on tu jest. Jest. Jeszcze jakiś tu... No, oczywiście, że wylezie. Jezu, ile to jest broni. Chodź tu. Ja cię muszę załatwić, bo zdrowia potrzebuję. Chyba wszystko. Karabiny, pistolety, SMG, karabiny. Mhm. Tu się jeszcze jakiś zblokował. Ale tu w ogóle patrzcie, ile tu broni zostało po nich. Wszystko na ten moment przynajmniej. A gdzie tam? Ten z maczetą idzie chyba. Tak? Tak. Chciałbym tą maczetę.
Panowie, nie macie szans. Jest tu coś jeszcze? Pałka jest. Głupoty. Karabin. 26 to jest chyba taki maks, co mogę mieć w tym karabinie. Bo wszystko. I wszyscy raczej. Bo ja już tu nikogo nie widzę. Nie? No to co dalej? <laughs> Czy ktoś tu jeszcze jest? Nie, nie ma. No ja już nikogo nie widzę. Tu. O, nie ma niestety oznaczeń żadnych. No i co, idziemy? No koniec rozdziału. Niech będzie. Źle w miarę poszedł. O, conveyor. Dobra.
I think I have some good news.
Let's hear it.
I'm going through the documentation right now. Some of your friends were scheduled to have the mutation injection tomorrow. They should still be all right.
Where are they?
I'm working on it.
No dobra, to ty tam pracuj nad tym, a my się tutaj pożegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.